Śniło mi się, że przeprowadzam się do nowego mieszkania na świeżo wybudowanym osiedlu. Bloki były nowe, a ja z przyjaciółmi wnosiłem meble i sprzęt A G D. Wszystko wydawało się proste, ale szybko zauważyłem coś dziwnego. Numeracja mieszkań w dokumentach nie zgadzała się z tym, co widziałem na drzwiach. Mój znajomy miał podobny problem. Obok jego lodówki stała inna, nie jego. Ktoś twierdził, że to jego mieszkanie, a dokumenty to potwierdzały. Próbowałem ustalić, gdzie jest moje mieszkanie, ale numery były chaotyczne. Schodziłem na piętro niżej, wchodziłem wyżej, sprawdzałem inne bloki. Wszystko na próżno. Byłem coraz bardziej zmęczony tym chaosem. W końcu postanowiłem znaleźć dewelopera, żeby wyjaśnił tę sytuację. Cały sen to nieustanne szukanie logiki w kompletnym zamieszaniu.